Cześć, z tej strony Mikaty, zapraszam do subskrybowania kanału, komentarzy, łapek w górę. Dojeżdżamy niezmiennie do 5000 subów. Postanowiłem przetestować mojego najnowszego zadymiarza o ksywie Melody w niczym innym jak w bossie. Jest to tryb trudny, w związku z czym to jest ten drugi tryb. Wydaje mi się, że tutaj jakoś nie będzie większego problemu z wygraną, ale bardziej tutaj chcę zobaczyć, bardziej chcę sprawdzić, jak ona poradzi sobie właśnie, jeżeli chodzi o zadawane obrażenia. Filmiki na internecie, filmiki na YouTubie mówią, że to jest zadymiarz, który ma największą siłę rażenia. Bodajże. W związku z czym ja tutaj pragnę to zweryfikować. Ktoś mi zaraz powie, dobra Mikaty, ale ty tutaj tego bossa nie bijesz. No nie bijesz, bo chcę tutaj troszkę przeżyć, a nie tak, że o zobaczy. No członek drużyny już pokonany. No jakże to, tak nie może być. Ale dobra, jedziemy, ciśniemy, dosyć fajnie, te latające nutki tutaj dają radę. Ult tutaj też się przydaje po to, aby ucieknąć przed tymi jadowitymi strzałami, żeby ucieknąć przed doktorem Plagi, bo wszyscy wiemy, że ten boss jest związany z plagą dżumy, która miała miejsce w wieku bodajże 14, tak? Czy 13 ja mówiłem na ileś tam tygodni temu, chyba 14. No, to był 14. Więc tak, była wtedy plaga dżumy, skin do tego kruka jest właśnie na tym stylizowany, właśnie na owej pladze dżumy, bardzo dużo ludzi wtedy zginęło, jak widać pamięć o tym pozostaje, jest honorowana chociażby przez Supercell, właśnie dodając skina, który tak wygląda. Ja jestem Mikaty, was serdecznie zapraszam do subskrybowania, komentowania, łapek w górę. Dojeżdżamy niezmiennie do 5000 subów i tak, to jest już to najwięcej obrażeń. Jednak trzymajcie się, na razie.